Dzień dobry Państwu, Piotr Zboiński. Zapraszam dzisiaj Państwa do kolejnej edycji Info Tygodnia. Zapraszam do obejrzenia naszych materiałów i do informacji na temat tego, co stanie się w najbliższym tygodniu i stało się w poprzednim. Zaczniemy od wyborów parlamentarnych w Europie. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że w Europie albo w Unii Europejskiej tak naprawdę żyje ponad 350 milionów obywateli. W niedzielę odbędą się wybory do Parlamentu Europejskiego. W parlamencie jest 750 miejsc. Polsce przypadają 53 mandaty. Jest to bardzo poważna siła, która może kształtować faktycznie politykę Unii Europejskiej. Lokale wyborcze będą otwarte od godziny 7 do 21 i głosując w tych wyborach nie tylko Państwo spełniają swój obywatelski obowiązek, ale także dajecie szansę na wygranie dodatkowych środków na inicjatywy społeczne w ramach konkursu frekwencyjnego. Ideą konkursu jest osiągnięcie przez poszczególne miasta i gminy województwa kujawsko-pomorskiego jak najwyższej frekwencji w nadchodzących wyborach. Nagrody od marszałka województwa są przyznawane w różnych kategoriach. Miasta prezydenckie 150 tysięcy złotych, stolice powiatów 75 tysięcy złotych, gminy miejskie 75 tysięcy złotych, gminy miejsko-wiejskie również 75 tysięcy złotych i gminy wiejskie też 75 tysięcy złotych. Przypominamy, że prawo do głosowania przysługuje każdemu, kto najpóźniej w dniu wyborów ukończył 18 lat. Zachęcamy wszystkich uprawnionych do udziału w wyborach.
W czerwcu 2024 roku obywatele Unii Europejskiej będą wybierać nowych członków Parlamentu Europejskiego. Wybranych zostanie 720 nowych europosłów i europosłanek. Polska będzie miała 53 przedstawicieli. To piąta największa reprezentacja w Parlamencie Europejskim. Nowi posłowie tworzą grupy polityczne złożone z przedstawicieli różnych krajów i różnych partii. Zajmują się tworzeniem prawa, które ma wpływ na nas wszystkich. Możemy zagłosować zarówno w kraju, jak i za granicą. Wybory odbędą się 9 czerwca. Jeśli jednak głosujemy w krajach Ameryki Północnej lub Południowej, wówczas głos oddajemy 8 czerwca.
Uprawniona do głosowania jest każda osoba pełnoletnia posiadająca ważny dokument tożsamości, np. dowód osobisty lub paszport. Głosowanie odbywa się w obwodowych komisjach wyborczych. W Polsce mieszczą się one zazwyczaj w budynkach szkół lub ośrodków kultury, natomiast za granicą między innymi w siedzibach polskich placówek dyplomatycznych. Wskazówki, jak głosować za granicą, znajdziesz na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Głos można oddać tylko na jednego kandydata. Pełna lista kandydatów znajduje się na stronie Państwowej Komisji Wyborczej. Listy wyborcze są regionalne i podzielone na 13 okręgów. Za granicą będzie można głosować wyłącznie na kandydatów z okręgu numer 4. Wykorzystaj swój głos i zdecyduj, kto będzie Cię reprezentował w Parlamencie Europejskim. Twórzmy razem Europę.
Krajowy turniej badmintona z okazji Dnia Dziecka. 1 czerwca w Dzień Dziecka w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Solcu Kujawskim odbył się krajowy turniej badmintona. Wydarzenie organizowane przez MLKS Solec Kujawski przyciągnęło 90 zawodników z całego kraju. Turniej był świetną okazją do sportowej rywalizacji i świętowania Dnia Dziecka w aktywny sposób. Zobaczymy teraz materiał, który został zrealizowany przez nasz zespół z tego wydarzenia.
Korzystając z okazji, chciałbym złożyć życzenia wszystkim dzieciom, tym młodszym, którzy na pierwszy raz zaczynają swoją karierę, <laughs> tak zwaną. I życzę im na początek, żeby się nie zrażały i kontynuowały dalej swoją grę.
Dobrze, witam Was serdecznie w Solcu Kujawskim. Życzę Wam udanej rywalizacji, bez kontuzji, co najważniejsze, z poprawą swoich życiowych sukcesów, a w sporcie, jak wiecie, nie zawsze trzeba wygrywać z przeciwnikiem, trzeba wygrywać z sobą, trzeba być dziś lepszym niż było się wczoraj, ale jutro być lepszym niż jeszcze dzisiaj. Tego Wam życzę, korzystając też z okazji, że jest Dzień Dziecka, realizacji marzeń, sukcesów sportowych. Nie zapominajcie, że bycie dzieckiem jest fajne. Na ręce prezesa zostawiam tutaj coś słodkiego, żebyście po wyczerpujących meczach mogli doładować baterię.
Przemarsz przedszkolaków z okazji Dnia Dziecka. Również 4 czerwca z okazji Dnia Dziecka przez środek miasta przeszedł wesoły korowód, przemarsz przedszkolaków. Wydarzenie zorganizowane zostało przez Soleckie Centrum Kultury w Solcu Kujawskim i przyciągnęło naprawdę bardzo dużą ilość grup przedszkolnych, które mogły cieszyć się wspólną zabawą na naszym rynku. Na najmłodszych czekały ciekawe animacje oraz występ Centrum Uśmiechu, Fruktaki Show. Dzieci bawiły się razem z trenerem pomidorem, groszkiem, marchewką, tworząc niezapomnianą atmosferę pełną śmiechu i radości. Zobaczymy za chwilę relację. Spójrzcie, może zobaczycie swoje uciechy.
Dzień dobry! I wszyscy do góry skaczemy!
Trener Pomidor ma gwizdek i czapeczkę, nosi na plecach zaczarowaną teczkę. Trener Pomidor.
Medale, a honor i szacunek rządzą tu na stałe. Szybciej, wyżej, mocniej razem, by podjąć to wyzwanie.
Dziecka dzień, dziecka dzień, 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 dziecka dzień.
Dziś moje super święto, mam doskonały plan i mogę robić wszystko to, na co ochotę mam.
Nie wstaję dziś do szkoły, niech dalej śni się sen. To najfajniejsza chwila w roku, to dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, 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 dziecka dzień. Zjem lody na śniadanie, a gałek będzie 100. Z posypką i żelkami plus polewa, lubię to.
Na obiad wiadro chipsów i coli hektolitr.
I najważniejsze to, że dziś nie trzeba zębów myć. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Pół dnia na trampolinie,
a w kinie drugie pół, a trzecie w internecie, karuzela góra dół. Obejrzę 1000 filmów
i wygram milion gier.
Do łóżka przed północą dzisiaj nie wybieram się. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. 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 La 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 la.
10. edycja rajdu Odjazdowy Bibliotekarz w Solcu Kujawskim. W najbliższą sobotę, 8 czerwca w Solcu Kujawskim odbędzie się jubileuszowa 10. edycja rajdu Odjazdowy Bibliotekarz szlakiem zaginionych wsi. Wydarzenie to gromadzi pasjonatów rowerów, którzy wyruszają na trasę, by połączyć aktywność fizyczną z promocją czytelnictwa. Rajd rozpocznie się o godzinie 10 przy Bibliotece Publicznej w Solcu Kujawskim, a uczestnicy będą mieli do pokonania trasę o długości 16,5 km, prowadzącą do Kabatu. Po zakończeniu rajdu na uczestników czeka piknik na mecie oraz liczne atrakcje. Wstęp na wydarzenie jest wolny, a koniec imprezy przewidziany jest na godzinę 14. Proszę Państwa, Solecka Seniorada. Wcześniej żeśmy informowali na temat tej imprezy i przypominam również, że w sobotę odbędzie się taka pierwsza impreza w Solcu Kujawskim. Wydarzenie, tak jak wcześniej żeśmy informowali, rozpocznie się w Soleckim Centrum Kultury o godzinie 13:30 wernisażem prac fotograficznych i malarskich soleckich seniorów. 10. jubileuszowa edycja biegów ulicznych imienia Antoniego Nawrockiego. W najbliższą niedzielę, 9 czerwca, odbędzie się już 10. jubileuszowa edycja biegów ulicznych imienia Antoniego Nawrockiego. Start zaproponowano na godzinę 10. Proszę Państwa, już w najbliższą niedzielę, 9 czerwca, odbędzie się 10. jubileuszowy bieg uliczny imienia Antoniego Nawrockiego. Organizacja takiego wydarzenia wymaga czasowego zamknięcia niektórych ulic w naszym mieście i zamknięte będą od godziny 9:30 do 13:30 podczas biegów dziecięcych na odległości 250, 600, 800 i 1600 metrów ulice imienia generała Roweckiego Grota, Dworcowa oraz 29 listopada. A od godziny 11 do 13:30 podczas biegów głównych na dystansie 5000 i 10 000 metrów, dodatkowo także ulice 23 stycznia, Żwirki Wigury, Słowackiego oraz Piastów. Start zaproponowano na godzinę 10. Gorąco zapraszam i zachęcam do wzięcia udziału w biegach, ale też do oglądania tych wszystkich biegów. Fantastyczna impreza. Zapraszam.
A teraz, proszę Państwa, coś ciekawego w naszym mieście. To się nazywa Projekt Ogród Zmysłów dla Małych Odkrywców w przedszkolu Ochronka Sióstr Służebniczek. Proszę Państwa, odwiedziliśmy z kamerą przedszkole Ochronka Sióstr Służebniczek, gdzie obecnie realizowany jest projekt Ogród Zmysłów dla Małych Odkrywców. W ramach projektu odnowiono teren zielony, który został wzbogacony o przyrodniczą ścieżkę edukacyjną. Dodatkowo przedszkolaki mogą korzystać z nowych stolików i ławeczek, które zostały zakupione w ramach inicjatyw obywatelskich. Proszę Państwa, nowy i piękny i pachnący zakątek dla dzieci stał się miejscem, gdzie najmłodsi naprawdę mogą się rozwijać i bawić się w fajnej i przyjaznej atmosferze. No i oczywiście mogą też odkrywać tajemnice przyrody. Cały projekt został uroczyście zakończony piknikiem dla dzieci i rodziców. Zobaczymy materiał wideo, który pokazuje, jak się to przedszkole rozwija i jak wygląda jego nowy ogród.
Witamy serdecznie w naszym ogrodzie przedszkolnym, który znajduje się przy naszym przedszkolu, przy Ochronce. W tym roku zdecydowaliśmy się na odnowienie naszego pięknego terenu zielonego, aby był jeszcze piękniejszy. I w tym celu realizujemy projekt Ogród Zmysłów dla Małych Odkrywców. To przedsięwzięcie mogliśmy podjąć dzięki wsparciu finansowemu, jakie dostaliśmy z Fundacji PKO Banku Polskiego. Powstała przyrodnicza ścieżka edukacyjna. Powstała również specjalna konstrukcja, która jak będzie obrośnięta roślinami, będzie tworzyła piękny, zielony i pachnący zakątek. Zakupiliśmy również w ramach tego projektu stoliki, ławeczki, które posłużą nam do przeprowadzenia różnych zajęć plenerowych, a całość tej naszej inwestycji będzie uwieńczona piknikiem, który już niebawem odbędzie się tutaj na naszym placu przedszkolnym.
W ramach projektu ten teren został zrewitalizowany. Ziemia została przygotowana pod to, aby mogły zostać tutaj wysiane różne warzywa, zioła oraz krzewy owocowe. Ścieżka, która tutaj została przygotowana i zaprojektowana, jest dostosowana do tego, aby rozwijać też zmysły dzieci.
Ścieżka została wykonana w ramach projektu i ma zapewnić dzieciom również dobodźcowanie wielozmysłowe, sensoryczne. Tutaj są już wysiane przez nie warzywa i jarzyny, takie jak szczaw, jak pietruszka naciowa. Dzieci zostały też zapoznane z walorami zdrowotnymi i smakowymi. Mogły obserwować od ziarna, od nasiona, jak te rośliny wzrastają. Również uczestniczą w zajęciach takich pielęgnacyjnych. Natomiast ten pas został obsiany i obsadzony roślinami kwietnymi, które towarzyszą dzieciom przez cały okres wegetacyjny. Od wiosny, kiedy pojawiają się żonkile, po lato i późną jesień. Również tutaj są posadzone rośliny pnące, które mają za cel stworzyć zielony ekran, aby też podkreślić te walory estetyczne i uwrażliwić dzieci na piękno przyrody.
Już dzisiaj serdecznie zapraszamy wszystkie nasze dzieci ochronkowe wraz ze swoimi rodzicami, rodzeństwem na piknik, w czasie którego będziemy wspólnie się cieszyć naszym pięknym ogrodem.
Proszę Państwa, to już koniec Info Tygodnia. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu troszeczkę rozwiniemy nasze materiały. Zapraszam do oglądania. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam, Piotr Zbójński.